Chcemy podsumować sytuację na dzień dzisiejszy i powiedzieć o paru rzeczach na przyszłość, bo to też warto może na to zwrócić uwagę. Otóż po pierwsze, jak chciałem zacząć od tego, w tej chwili woda jest niższa od tej maksymalnej, która była o około dwóch metrów, więc jest to sytuacja dobra, ale trzeba pamiętać, że to równocześnie oznacza, że jest o ponad dwa metry wyższa od stanu alarmowego. W związku z powyższym, żebyśmy mieli świadomość, że jest lepiej, ale jeszcze nie tak, jak powinno być. I z tym, z tą uwagą chciałbym, żebyśmy mówili o wszystkich innych rzeczach. Stan alarmowy, przypominam, to jest pięć dwadzieścia, a więc jeszcze dużo nam do tego brakuje. Stąd też o, zaistniała dzisiaj możliwość otworzenia mostu, aczkolwiek otworzenia tego mostu nie w pełni, pojazdy tylko do dziesięciu ton plus y, komunikacja miejska. Mamy odpowiednie referencje, że można było ten most otworzyć, wykonane przez specjalistów od mostów z Politechniki Krakowskiej. Otworzyliśmy w związku z powyższym z czystym sumieniem, ale też chciałbym powiedzieć, że jeżeli odpukać sytuacja jest tego typu, że się pogorszy, to będzie znowu zamknięty. W każdym razie tutaj gambiony będą czekać cały czas przy moście, z takim założeniem, że w godzinę, jeżeli będzie taka potrzeba, znowu zostaną rozłożone. I to jest rzecz pierwsza. Systematycznie będziemy otwierać także kolejne ulice i kolejne drogi. Chcielibyśmy otworzyć stosunkowo szybko, to nastąpi prawdopodobnie jutro, ulicę Nowohucką. Tam jest problem tego typu, że skoro wał został już naprawiony, cały czas trwa pompowanie wody i jeżeli tylko zostanie przepompowana tak, że można będzie przejechać, będzie to otwarte. Dzisiaj będzie otwarte jeszcze kilka ulic. To będzie zapora na stopniu wodnym Dąbie, ulica Saska z połączeniem do Wielickiej oraz ulica Portowa. Osiedle Złocień jest już doprowadzone do tego stanu, że można się tam komunikować, można dojechać, aczkolwiek stan wody jest jeszcze dosyć wysoki. Jak Państwo wiecie, sytuacja wynika stąd głównie, że odbiorniki tej wody znajdują się wyżej niż osiedle. Dlatego